Allongé sur la plage, les cheveux dans les yeux et le nez dans le sable. On est bien tous les deux, c'est l'été, les vacances, oh mon Dieu.
Koniec czasu.
Il y a le ciel, le soleil, il y a le ciel, le soleil et la mer. Ma cabane est trop blanche et le lit n'est pas grand. Tous les jours c'est dimanche et nous dormons longtemps. À midi sur la plage, les amis de notre âge chantent tous le ciel, le
Królikowska, Broniecki.
Chantent tous le ciel, le soleil et la mer.
Zaniewski, Rutkowski 12-11. Mycielski, Grzegorzewski 13-1. Blanchet, Radkiewicz 13-9. Królikowska, Broniecki 0-13. Grzęda, Szatkowski 7-13. Olbrych, Just 12-13. Bator, Grela 4-8. Pyrek, Mikulski 13-0. Kaczmarek, Jadasiewicz 3-13. Boisko numer 3. Szatkowski, Rutkowski. Boisko numer 4. Grzęda,
Quelque
Czy nie ma to? No, jestem ciekawy po prostu.
Nous nous retrouverons et le soir dans ta chambre, nous le rechanterons malgré le vent d'automne et les pluies monotones. Nous aurons le ciel, le soleil et la mer. Nous aurons le ciel, le soleil et la mer. Nous aurons
Proszę powiedzieć, na czym polega gra w bule?
Na myśleniu.
To znaczy się, jak tak się patrzy z boku, no to rzucamy piłeczki i co? Co z tego wynika?
Mała kulka blokuje, stoi. I teraz pan swoje kule musi tak postawić, żeby zablokować kulę przeciwnika.
Czyli trzeba je tak ustawiać rzutem, żeby przeciwnik miał tylko jeden wybór.
Ale te kule są wszystkie takie same, jak odróżnić?
Nie, każda kula jest inna, bo każda kula ma inne znaczenie.
Ale to z daleka widać?
Tak, widać. Zaraz panu pokażę. To jest kula profesjonalna. Nazwa firmy, nazwa kuli, waga kuli i numer kuli katalogowy.
Tak. Czyli są różne wagi?
Tak, różne wagi są. Od 660 do 800. Nawet gram. I to samo jest tutaj, przepraszam, ale muszę iść grać.
Proszę bardzo.
Ta kula też jest.
A proszę powiedzieć, świnka jakie ma znaczenie?
No, do świnki się gra. Świnka jest głównym celem.
A kolory świnki mają znaczenie?
Nie mają znaczenia. Świnka może być przeróżna, tylko musi mieć odpowiednią gramaturę, odpowiednią wielkość.
No to w takim razie powodzenia w grze.
Dziękuję.
Le ciel, le soleil, la mer, allongé sur la plage, les cheveux dans les yeux et le nez dans le sable.
Ja bym jedną z lewej postawił. Proszę bardzo.
On est bien tous les deux.
A woda nie.
C'est l'été, les vacances, oh mon Dieu, quelle chance. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Il y a le ciel, le soleil, la mer. Ma cabane est en planche et le lit
Murem się gra. Muszę zwrócić uwagę, no.
tous les jours, c'est dimanche et nous dormons longtemps. À midi sur la plage, les amis de notre âge chantent tous le ciel, le soleil, la mer, chantent tous le ciel, le soleil, la mer. Et le soir, tous ensemble, quand nous allons danser, un air qui te ressemble vient toujours te chercher. Il parle de vacances et d'amour et de chance en chantant.
Le ciel, le soleil, la mer,
Skupienie miałeś, że...
le soleil, la mer, quelque part en septembre, nous nous retrouverons et le soir dans ta chambre, nous nous rechanterons malgré le vent d'automne et les pluies monotones. Nous aurons le ciel, le soleil, la mer. Nous aurons le ciel, le soleil, la mer. Nous aurons le ciel, le soleil.